Cześć, witam Cię. Słuchaj, dzisiaj pokażę Ci coś, czego prawdopodobnie nie zrobisz na żadnym innym materiale i na innym impregnacie. Kiedyś zadzwoniła do mnie taka klientka i powiedziała, że ona chciałaby sobie kupić impregnat, żeby odnowić takie płyty właśnie chodnikowe, bo jej się te kropelki już nie robią. Te charakterystyczne, które tak lubicie, przestały się jej robić. I przypomniałem sobie, że 2 miesiące temu właśnie robiłem film z impregnacji takiej płyty chodnikowej, takiej właśnie deptakowej. I to jest ta płyta. Myśmy po niej chodzili właśnie przez 2 miesiące. Zobacz tutaj. Przez 2 miesiące była koszona trawa kosiarką i ona była malowana, nieruszona, zrzucona po prostu na trawę i tak łaziliśmy po niej, ona się zabrudziła. Chciałem Ci pokazać, jak przywrócę z powrotem właśnie to charakterystyczne perlenie się właśnie tej wody na powierzchni. W tej chwili jak wezmę wodę, jak wiesz, to było impregnowane 2 miesiące temu, zobacz, tutaj leję wodą, no to tu się już nic nie dzieje, nie? No bo tu po prostu ta pani zadzwoniła i właśnie podsunęła mi taki pomysł, żeby to Wam uświadomić, co można zrobić z tym impregnatem. Popatrz, tutaj w ogóle nic się nie dzieje na tym. Jak zobaczysz tutaj z bliska, no to tu nie ma tych kropelek, prawda? Tu jest powierzchnia niezaimpregnowana, brudna, a tu jest zaimpregnowana, ale tu już praktycznie według klientów to jest powierzchnia, na której już nic nie ma i to jest do niczego już niepodobne. Także ja Ci pokażę dzisiaj, co ja z tym zrobię i do czego zdolny jest ten właśnie nasz impregnat STON'S LACQUE, który jak mocnym jest właśnie produktem właśnie na takich elementach betonowych. Ja sobie pozwolę po prostu pierwsze przetrzeć to z tej trawy. Mam tutaj taką gąbeczkę. O, przetrzemy tutaj delikatnie, to umyjemy. Z drugi miesiąc tam Ci wkleję, zobaczę sobie, który to był film. Słuchajcie, płukamy wstępnie, myjemy z tego brudu. I co teraz? Kochani, zwykły płyn do naczyń. Zwykły płyn do naczyń, jakikolwiek. Bierzemy na gąbeczkę, nalewamy tego płynu troszkę i myjemy ten brud, ten kurz, ten tłuszcz z powietrza. Myjemy po prostu z powierzchni tego elementu. No, co za wariat kazuje nam płyty w ogrodzie myć? No, można by tak sobie pomyśleć, ale dlatego to Wam nagrywam, żeby Wam pokazać, do jakiego stopnia jest mocny ten impregnat, co można z tym zrobić i co dla zwykłego klienta, który nie ma wiedzy o impregnatach, znaczy utrata tego perlenia się wody. Więc ja Wam pokazuję, co się stanie z tym, jak ja to po prostu wymyję. Tutaj wymyjemy może też część niezaimpregnowaną, żebyście zobaczyli, jaka będzie różnica po umyciu. Po takim myciu po prostu bierzemy wodę i płukamy. Jak dobrze spłukacie, musicie dobrze spłukać to. To jak zauważycie, powierzchnia z powrotem zaczyna być hydrofobowa. Mało? Znakiem tego jest jeszcze tłusta. Patrzcie się, ja to wezmę, jeszcze raz to płyn wymleję na to i patrzcie, jeszcze raz to wymyję.
No, który impregnat można myć? No, sami sobie powiedzcie, sam sobie powiedz, czy kiedykolwiek robiłeś taki zabieg koło domu? No, można by powiedzieć, że facet zwariował, że kasuje nam beton myć. No ale ja doradziłem tej klientce, wyobraźcie sobie, żeby ona umyła sobie te stopnie takie, je po prostu umyła jakimś detergentem, najlepiej właśnie płynem do naczyń. Dlaczego? Bo płyn do naczyń usuwa tłuszcz, który nam siadał przez jakiś tam czas i tyle. Impregnat wcale nie zniknął, on tu dalej jest, tylko on się po prostu, jego powierzchnia się zabrudziła i przestał odpychać wizualnie wodę, bo on zabezpieczenie jako takie robi dalej, nie? Patrzcie. Popatrzcie, z powrotem zaczynają się kropelki pojawiać, zaczyna woda po prostu się odpychać od tego i zaczynamy to z powrotem widzieć, tak zwany ten efekt tego perlenia. No tutaj na tej powierzchni niezaimpregnowanej, no to sami widzicie, jak to jest. Także jeżeli uważacie, że to charakterystyczne perlenie się skończyło, to najprawdopodobniej powierzchnia jest już brudna. Ona się po prostu zabrudziła. Po prostu należy ją najzwyczajniej w świecie wymyć jakimś detergentem i spłukać obficie wodą. Zobaczcie, jak schodzi woda. Widzicie? To jest drugi miesiąc użytkowania, ona sobie leży tutaj na trawniku i teraz tu jest powierzchnia już wsiąkniętym brudem, niezaimpregnowana i ta płyta wyglądała tak. Tutaj po waszej prawej stronie płyta wygląda tak, jakbyśmy ją wczoraj kupili. Także tak działa ten impregnat. Zmoczyłem całą tą puszkę, ale tak działa nasz właśnie ten produkt. Słuchaj, nie namawiam Cię do zakupu. Napisz w komentarzu, co Ty o tym sądzisz. Zadzwoń do mnie, zapytaj, doradzę Ci, jeśli masz jakiś problem właśnie z impregnatem, potrzebujesz porady, chcesz kupić takie rzeczy, w komentarzu napisz do mnie albo napisz wiadomość, SMS, zadzwoń do mnie, zapytaj. Jestem po to, żeby Ci pomóc. Kochani, pozdrawiam Was serdecznie i do następnego filmu. Przyjemnego czyszczenia życzę.